I rozpoczynamy.
Proszę bardzo.
Jesteśmy, no to świętujemy, słuchajcie, dwudziestolecie Portal Games. Na Portalkonie był tort i odśpiewane sto lat, bardzo miłe wydarzenie. Później mieliśmy w ciągu roku, to było w okolicach maja, konwent kilkudniowy, prawda? Zrobiliśmy takiego, takie wydarzenie dla Was. No i domykamy trzecim krokiem nasze urodzinki. Piąty, szósty, siódmy, ósmy, tak?
Tak.
Września. piątego września premiera moich zombiaków i mojej książki. Mega liczę, że wielu z Was to pozyska, zdobędzie na pamiątkę świętowania. W piąteczek będzie mega dziwna, niezwykła, fajna promocja w naszym sklepie. Informacje albo już krążą, albo zaraz zaczną krążyć. Tam będą mega unikatowe promocki z okazji dwudziestopiocia Portal Games. W sobotę oczywiście ja, Wariat i Maciek za kamerą, drugi wariat, robimy live'a charytatywnego i będziemy przez dwanaście godzin grali w planszówki i opowiadali różne anegdotki, ciekawostki, będziemy zbierali pieniążki na dobre cele. A w niedzielę ósmego wjeżdża na nasz kanał prawie godzinny dokument pod tytułem Wariaci o początkach portalu i różne wspominki. Ja właśnie jestem tu przy tej, przy tej skrzyni z różnymi artefaktami i z moje stare, dawne zdjęcia, jakieś wydruki, wasze listy sprzed lat, jakieś wezwania do czegoś tam. Więc dużo fajnego archiwalnego materiału. Plus wskakujcie, jeśli jeszcze nie jesteście, na naszego TikToka albo na naszego YouTube'a, ale w dziale shortsy, ponieważ przygotowaliśmy dla Was dwadzieścia jeden ich jest, czy dwadzieścia, ile tam jest?
dwadzieścia jeden wyszło.
dwadzieścia jeden shortów minutowych, jeszcze z historyjkami, anegdotkami związanymi z Portal Games. Zupełnie nowy materiał nagrany przez Michała Racza, Marcina Blachę i Tomka Jędruszka, więc dzieje się piąty, szósty, siódmy, ósmy września. Jesteście razem z nami, świętujemy dwudziestopięciolecie tej firmy. Dziękuję.
Dawno temu w zamierzchłej epoce, gdzieś w okolicach dwa tysiące jedenastego roku, Portal Games wydał taką tą książkę, Neuroshima Skażenia. Był to dodatek do R P G, który mówił o najróżniejszych niebezpieczeństwach, skażeniach, wyciekach i anomaliach, które czyhają na graczy w tym postapokaliptycznym świecie. Dlaczego nasz wehikuł czasu wspomnieniowy bierze nas właśnie w tamte czasy? Bo skażenia są kolejnym dodatkiem, który my po tych wszystkich latach dehibernujemy, przygotowujemy i udostępniamy znowu do sprzedaży. Ta książeczka w nowym wydaniu wróci nam piątego września.
Cześć! Chciałem Wam przekazać dwie informacje o e, akcji dodruk. Po pierwsze, jeśli chodzi o dodatek, czy też dwa ostatnie dodatki do Shardsów, to mamy wszystko przetłumaczone, w tej chwili przechodzi przez korektę, za chwilę skład i idą do druku, więc tutaj na razie wszystko terminowo. A druga wiadomość jest taka, że po kolejnej udanej, zakończonej e, sukcesem akcji, następny projekt, który u nas mamy w tej chwili dogadywany, dogrywany, to jest twenty Strong, wersja ta najnowsza, Tanglewoods, prosto e, z kampanii na GameFoundzie, e, od naszego partnera Chip Theory Games. Ci, którzy nie wiedzieli, polecam zapoznać się. Nasz, nas to zachwyciło i graficznie, i mechanicznie, więc jest to na, pierwsze nasze poważne, poważne podejście do gry solo. Zobaczymy, jak się uda.
Dzień dobry, witam serdecznie. Jeśli w waszej kolekcji brakowało wam właśnie tego pudełka, to w tym tygodniu jest premiera. Od razu na wstępie dodam, że ta gra wróciła na nasz polski rynek dzięki wam za sprawą akcji dodruk, więc jeszcze raz dzięki wielkie. Aeon's End Wieczna Wojna jest to gra kooperacyjna z mechaniką deckbuildingu, której jest taki fajny twist, ponieważ nasz stos kart odrzuconych, jak wraca do użytku, nie jest w ogóle tasowany. Jak był ułożony, tak jest cały czas. W samej grze wcielamy się w magów bram, którzy bronią miasta Gravehold przed mrocznymi Nemesis. Aeon's End Wieczna Wojna jest to gra podstawowa, a zarazem dodatek w jednym, z tego względu, że wszystkie pudełka z serii Aeon's End są ze sobą kompatybilne, czyli możemy połączyć wszystkie trzy podstawki, które wyszły w tym momencie na polskim rynku ze sobą i grać razem, nie mówiąc już o dużej ilości dodatków czy wersji Legacy. W tej podstawce znajdziemy nowych magów bram z nowymi umiejętnościami, nowe karty zaklęć, artefaktów, klejnotów oraz czterech nowych Nemesis. Każdy będzie dla Was naprawdę ciekawym wyzwaniem, między innymi Panią Pustej Korony, Mrocznego Tytana czy Arcymaga Zasłony. To pudełko da Wam dużo więcej regrywalności, różnorodności podczas rozgrywek, nowych wyzwań i ciekawych wrażeń.
Przyszły do nas najnowsze sample. Pierwszy z, od Simona jest to Army of the Dead Sprawdziliśmy, zaakceptowaliśmy, więc niebawem będziemy organizować transport. Drugim, chyba jednym z bardziej wyczekiwanych tytułów jest Criterion, który, jak mogliście zobaczyć w ostatnim vlogu, był doszczętnie sprawdzany. Wszystko jest ok, jest akceptowany, również czekamy na zwolnienie transportu.
Halo, halo, tu Rafał Szyma z portalu z telegraficznym skrótem tego, co wjeżdża nam do przedsprzedaży. Otóż yy, przewjeżdża nam część tego, z czym jedziemy w wersjach angielskich na targi w Essen. To znaczy, pierwsza rzecz to jest Resurgence. Eurogra, taka bardzo rasowa, z bardzo fajnym, kreatywnym podejściem do rozdzielania robotników yy, i zarządzania nimi. Tyle, że z gigantycznie mocnym klimatem postapokalipsy. Ruiny miasta, budowanie enklawy, rozbudowywanie kryjówki, kawał fajnej gry, którą my bierzemy i adoptujemy do rodziny Neuroshimy, bo tutaj się nam to świetnie spina. I teraz są do tego w przedsprzedaży dwa bonusy. Pierwszy to jest taki grzeczny, gamerski zestaw e, dodatkowych kart, nie? I tam są karty wydarzeń i karty ocalałych bodajże. Natomiast druga rzecz to jest coś wyjątkowego, bo przy okazji właśnie otwarcia tematu Neuroshimy i tej gry Ignacy wziął i napisał pierwszy od, ja nie wiem, dziesięciu, dwunastu, piętnastu lat materiał do Neuroshimy R P G. Więc twórca bierze, wraca do gry i będziemy właśnie taki dodatek nowy do Neuroshimy R P G mieć tylko dla polskich fanów, którzy tą grą są zainteresowani. Takie coś to jest Resurgence Neuroshima. Do tego wskakują nam dwa dodatki. Pierwsza rzecz, nowa armia do Desert Tribes. To jest ta armia, która zanim dwunastego września pojawi się w sklepach, będzie miała swoją imprezę, swoją e, akcję pre-release, gdzie będzie można ją przywitać na specjalnych turniejach ze specjalnymi gadżetami. Nie? I druga rzecz to jest pierwszy dodatek do Podziemnego Imperium. Tutaj są dwie nowe frakcje. Jedna to są straszydła, które inaczej działają w dzień, a inaczej w nocy, a druga to są Aztekowie, którzy z kolei działają na tych kartach, które mamy w ręce. Czyli nie tylko to, co jest na stole już wystawione, ale też to, co trzymamy w ręku, nie? Także te dwie rzeczy już przed sprzedaży.
Słuchajcie, zbliżamy się do końca tego cyklu wspomnień we vlogu do na, naszej historii, naszej firmy. dwa tysiące osiemnaście, jak zwykle odsyłam do głównego odcinka Maciek Wam to gdzieś to robi. Rok dwa tysiące osiemnasty to wydanie Detektywa. Ja tutaj się teraz przygotowałem. Detective Modern Crime Board Game Best Thematic Game, Board Game Award. Tutaj Quest, Board Game Quest Award, Best Cooperative Game wy-, wygrana. Tutaj Dice Towery wreszcie doleciały. Te Dice Towery przecież od dwa tysiące osiemnastego były w Stanach Zjednoczonych, na konwenty jeździły, a nam je wreszcie odesłali. Best Teaming, czyli najlepszy, najlepsza tematyka Przemysław Rymer. Tutaj dostaliśmy trzy. Jeden jest dla Kuby Łapota jeszcze, jeden jest dla Ignacego Trzewiczka. No tych nagród ta gra zyska milion, miliony. Wspaniały rok dla portalu, rok, który zmienił bardzo naszą firmę, ponieważ po wybuchu popularności detektywa myśmy mocno zmienili skład osobowy w naszym dziale developmentu. Doszła do zespołu Wero-, Weronika, pojawił się na moment Kuba Poczęty, był Michał Zawiślak, było kilka różnych ludzi. I pojawiły się Detective Season jeden, pojawił się Detektyw L A Crimes, pojawił się Vienna Connection, pojawił się oczywiście Duna i Batman. Przez lata firma ruszyła w tym kierunku detektywowym, duża, duża zmiana, więc jak do tego doszło, jak tą grę tworzyłem, jak ta gra powstawała, dowiecie się z głównego, głównego vloga, do którego jak zwykle Maciek Was odsyła. Zapraszam, jak zwykle dwa odcinki na naszym YouTubie już są o roku dwa tysiące osiemnastym, polecam zobaczyć.
To zresztą są ci tacy z Omegle i tak dalej, co robią takie, takie... Nie?
Do różnych kamer.
Nie wiem, czy to widziałeś. Tak, no, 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 dokładnie.
<laughs> Wiem, o czym mówisz.
<laughs>
Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Chować się. Jeśli spodobał Wam się ten film, to zachęcamy do subskrypcji. One są wszędzie. I zerknijcie na inne filmy na naszej stronie, na naszym kanale.